Od influencerki, która radzi, jak udawać mądrzejszą niż się jest, po ninja squattersa, który w tajemnicy mieszkał na strychu pewnej kobiety i podjadał jej rzeczy z lodówki. Zapraszam Was na kolejne zestawienie 10 najciekawszych newsów tygodnia. Pamiętajcie też, że jeszcze więcej i jeszcze dziwniejszych newsów, które z różnych powodów nie trafiają na Planetę Faktów, czeka na Was na stronie kupowałbym.pl w zakładce newsy. Link do strony znajdziecie w opisie, tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer 10. Prawie 2,5 milionowa francuska instagramerka Medi Burciaga znalazła się w ogniu krytyki za promowanie fałszywych książek jako idealnego rekwizytu dla influencerek chcących zaimponować swoim fanom. Dodała, że prawdziwe książki Coco Chanel czy Yves Saint Laurent są zbyt drogie, szczególnie kiedy nie macie zamiaru ich czytać, podczas gdy ich makiety na AliExpress możecie mieć już za kilka złotych. A wy jak uważacie? Czy książki w domu koniecznie trzeba czytać, czy mogą one posłużyć za zwykłą dekorację? Jakby co, link do nich zamieszczam w opisie. Numer 9. Brytyjczyk Russell Jones wydał ponad 1500 złotych na weterynarza, aby wyleczyć swojego kulejącego psa. Okazało się, że z psem jest wszystko w porządku. Zwierzę po prostu naśladowało swojego pana, który niedawno złamał kostkę i sam kuśtykał. Nie wiadomo jednak, czy pies robił to w ramach zabawy, czy współczucia. Numer 8. Całkowite wyłączenie Adobe Flasha z końcem roku sparaliżowało pociągi na północy Chin. Mimo że Adobe już w 2017 roku ogłosiło, że Flash skończy działać, tamtejszy system kolejowy bazował na nim do tej pory. W efekcie 30 grudnia padła cała komunikacja pociągowa w 4-milionowym mieście Dalian, ale nawet to nie zmusiło władz do zmiany oprogramowania. Już na następny dzień zainstalowały piracką wersję Flasha. Numer 7. Jedną z pierwszych decyzji Joe Bidena jako nowego prezydenta USA było usunięcie z gabinetu owalnego przycisku, który nakazywał służącemu podać prezydentowi Coca-Colę Light. Nie była to jednak żadna prezydencka tradycja. Wprowadzenie coli na życzenie zarządził dopiero Donald Trump. Ciekawe, czy prezydent Polski też ma u siebie na Żoliborzu taki przycisk, na przykład podać kotu mleko. Numer 6. Nie oceniajcie kamienia po skorupie. Pewien geolog z Kalifornii znalazł w Brazylii rzadki kamień wulkaniczny, który mimo że z zewnątrz był całkowicie zwyczajny, wręcz nudny, to w przekroju wygląda dokładnie jak ciasteczkowy potwór. Najwięksi fani ulicy Sezamkowej już oferują naukowcowi nawet 10 tysięcy dolarów za jego odkupienie. Numer 5. 57-letnia Kanadyjka Deng Prawatudom wygrała 60 milionów dolarów w państwowej loterii. W wywiadzie przyznała, że w loterii bierze udział już od 20 lat, za każdym razem skreślając te same numery, które dwie dekady temu przyśniły się jej mężowi. Numer 4. Pewien zgorzkniały mąż wystawił kurortowi wakacyjnemu na Bahamach zaledwie jedną gwiazdkę Twierdząc w recenzji, że jego żona została uwiedziona przez hotelowego masażystę. Mimo że niby przyznaje, że to wina żony, to jednak hotelowi wystawił jedną gwiazdkę, tym samym poniekąd usprawiedliwiając żonę, jak na prawdziwego kukolda przystało. Jeśli chcecie znać więcej szczegółów tej historii, link zamieszczam w opisie. Numer 3. Mieszkaniec stanu Georgia myślał, że rozbił bank, wygrywając w loterii zdrapkowej kupon na nowego Chevroleta Corvette Stingray. Jak się jednak okazuje, mężczyzna nie może odebrać samochodu, gdyż dealerzy wyprzedali już wszystkie samochody na 2021 rok, organizatorzy loterii nie zarezerwowali samochodów dla zwycięzców, a zwycięski kupon ważny jest tylko do końca roku. Numer 2. Pewna matka trojga dzieci z Australii boi się spać w swoim własnym domu po tym, jak kilka dni temu odkryła, że na jej strychu żył obcy mężczyzna. Nie wiadomo przez jak długo. Już od pewnego czasu kobieta doświadczała otwartych drzwi, włączonej klimatyzacji, telewizora czy nadjedzonych nuggetsów w kuchni. Mężczyznę kryjącego się na poddaszu znalazła policja. Numer 1. Zirytowana kobieta z Wielkiej Brytanii zadzwoniła ostatnio na policję, ponieważ przegapiła śniadanie w McDonaldzie. Brytyjka stanęła w kolejce drive-thru po swojego ulubionego McMuffina. Zanim jednak dotarła do okienka, aby złożyć zamówienie, pracownik poinformował ją, że śniadania nie są już serwowane. Wściekła Brytyjka zadzwoniła więc na policję, aby poskarżyć się, że to niesprawiedliwe. W zamian dostała upomnienie za blokowanie linii alarmowej. Okej, i tym zablokowanym jak Donald Trump na Twitterze akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam o stronie kupowałbym.pl, na której gromadzę najfajniejsze rzeczy w internecie oraz najciekawsze newsy. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!